Pacjent dzisiejszy, daf 105. Trochę większe sprzęty teraz. I co? Ginie ładowanie. Mniej więcej jak dodamy na 1,5-2 tysiące obrotów, nie? Wyciągnąłem sobie alternator, tu już mam drugi. Po sprawdzeniu kabli, tam takich rzeczy, wiązek wyszło, że jednak to może być alternator. No i powiedzcie mi, może być czy nie może być? Chyba nie. Zakładam, więc jak ktoś szuka 1,5-2 tysiące obrotów nie ma ładowania, ten koleś jest winny. No i wygląda na to, że wszystko jest ok. Mamy już tam, jakie ładowanie jest? 28,3. Ja wiem, że to niedokładne, nie ten, ale 28 tu potrafiło spaść na tej ładowarce, 24 nawet pokazywać, 24,5, więc jakby u kogoś był ten problem, to wiecie, gdzie szukać.